Zakończyła się runda jesienna piłkarskiej zielonogórskiej klasy okręgowej. Każdy z 16 zespołów rozegrał 15 spotkań, po których liderem jest Stal Jasień. My jednak spójrzmy, jak w tej rundzie radziła sobie Tęcza. To właśnie zespół z Krosna Odrzańskiego spędzi zimę na pozycji wicelidera. Pozycji, która tak samo jak lider daje awans do czwartej ligi. Drugie miejsce przed przerwą zimową zapewnili sobie dzięki zwycięstwu nad Zorzą Ochla w 14. kolejce gier.
Na pewno dzisiaj przypieczętowaliśmy to, że spędzimy tą zimę na pozycji wicelidera, aczkolwiek nie przywiązujemy na razie do tego żadnej wagi.
W ostatnim meczu rundy jesiennej Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie musiała jednak uznać wyższość rywali ze Szprotawy. Na stadionie miejskim w Szprotawie gospodarze wygrali z Tęczą 2-1. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 1-0 dla zespołu ze Szprotawy. W drugiej połowie Tęcza za sprawą Mateusza Hałampca zdołała wyrównać wynik meczu. Niestety ostatnie słowo należało do gospodarzy, którzy w 69. minucie strzelili decydującą bramkę. Była to trzecia ligowa porażka Multicolores w sezonie 22-23. Porażka, która przerwała serię 11 meczów bez przegranej, w trakcie której Tęcza odniosła 8 zwycięstw i trzykrotnie zremisowała. Spoglądamy w ligową tabelę. 3 porażki, 3 remisy i 9 zwycięstw. W sumie 30 punktów na koncie piłkarzy Tęczy po 15 seriach gier. Zdobyli 42 bramki, tylko lider z Jasienia zdobył w tej rundzie więcej, a stracili 23 gole. Do lidera z Jasienia tracą 5 punktów. W tabeli za Tęczą czai się mocna grupa pościgowa. Dozamet Nowa Sól, Wiktoria Szczaniec i Błękitni Ołobok. Te trzy zespoły tracą do piłkarzy z Krosna Odrzańskiego zaledwie 1 punkt. A to oznacza tylko jedno. Piłkarska wiosna na boiskach zielonogórskiej klasy okręgowej zapowiada się niezwykle interesująco.